Jak na to wpadłaś? A wiesz co to, to natchnienie? Kiedy trudne staje się łatwe, a niewidoczne widoczne. Wszystko wtedy jest proste. Jakby samo się robiło. Jakby ktoś zaczarował. Też mi na początku nie wychodziło. Ale od wypadku, odkąd jestem na włosku. dużo siedzę w domu. Słyszycie? Dobro walczy ze słem. To tylko wyładowania elektryczne. Ładunki ujemne gromadzą się na dole chmury, a dodatnie na górze i walczą ze sobą. Skąd to wiesz? W gazecie przeczytałem. Wystarczy iskra i prawdziwy czarodziej.